Hej, hej, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z takim oto tutaj projekcikiem, który zapowiadałam już od jakiegoś czasu. To jest Memory Box. Takie pudełeczko, w którym zawarłam najpiękniejsze chwile z w sumie pierwszych kilku miesięcy życia mojego najmłodszego synka. Jest to pudełko dosyć dużych rozmiarów, w którym mieszczą się różne takie fajne rzeczy ze zdjęciami i wspomnieniami. Pokazuję Wam teraz to w ten sposób, ponieważ mój cudowny stojak, statyw przestał ze mną współpracować i zdecydowanie za blisko jest. Nie mam pojęcia, co tam się stało, czy jakieś śrubki się odkręciły, czy co, ale po prostu uparł się, żeby być bardzo blisko, więc pokazuję Wam teraz z daleka, jak to pudełeczko wygląda. Na okładce, na wieczku właściwie znajduje się wycięte zdjęcie Dominika z pierwszych dni życia. No i tutaj, jak widzicie, ozdobione napisami i takim serduszkiem włóczkowym. I ono jest zrobione z kolekcji Hello Little Boy od Craft O'Clock. To jest dosyć stary projekt, bo gdzieś sprzed no, prawie 3 lat. Pewnie dzisiaj bym niektóre rzeczy zrobiła inaczej. Też trochę już widać, że gdzieś tam w szafie leży, bo takie wystające rzeczy troszeczkę już miejscami są delikatnie uszkodzone, ale w środku na szczęście wszystko jest nienaruszone, a więc zaraz przejdziemy do prezentacji tego, co tam w środku sobie wymyśliłam. No i słuchajcie, otwieramy. No i po otwarciu mamy tutaj taką zawartość. Ja gdzieś oczywiście, może nie oczywiście, ale podpatrzyłam taki pomysł jak właśnie Memory Box na zagranicznych kanałach, między innymi Your Book of Memories i Scrap and Coffee. Dziewczyny tam właśnie prezentowały kilka takich projektów i mi się to bardzo spodobało, że można sobie do pudełeczka powkładać takie różne fajne rzeczy i zrobić taką jakby inną formę albumu. No i postanowiłam sobie taki projekt zrobić. Była to moja inspiracja jeszcze jak byłam w DT Craft O'Clocka, to było właśnie ponad 3 lata temu. Właśnie jak ta kolekcja wchodziła na rynek i sobie taki memory box zrobiłam. Bardzo fajnie to się sprawdza, tylko szkoda, że mam mało miejsca, żeby takie rzeczy trzymać, bo tak jak mówię, już gdzieś tam wieczko jest troszeczkę dotknięte, może nie zębem czasu, ale bardziej ciasnotą u mnie w domu, więc po prostu mogłam zrobić to płaskie. Wtedy nie byłoby jakiegoś tam wielkiego ryzyka, że to się uszkodzi. Jak widzicie, w środku są różne rzeczy i to właśnie mi się tak podoba, że można było sobie tak nawkładać różnych takich drobiazgów, a też dać trochę upust wodzy fantazji i różnego rodzaju właśnie, można powiedzieć, mini albumiki sobie stworzyć. Frances właśnie z Your Book of Memories to ona takie naprawdę Mega kreatywne sobie elementy umieszczała w takim pudełku. Też chyba na jakimś polskim kanale widziałam. Chociaż chyba nie u żadnej z takich bardzo znanych dziewczyn naszych skraperek, ale gdzieś mi kiedyś przemknęło takie jedno pudełko. Aczkolwiek rzadko, rzadko to się spotyka. U nas raczej takie boksy to są raczej bardziej jako prezent na przykład na ślub, ale to bardziej w postaci takiego, wiecie, jak tam macie jakiś alkohol, jakiś pieniążek, jakieś coś tam, jakiś smoczek, o, jako taki właśnie boks prezentowy. Piję sobie kawy. Natomiast mi się bardziej podoba taka forma wspomnieniowa i żałuję też, że dla pozostałych moich dzieciaków takiego nie zrobiłam. Ale mają swoje albumy, więc każdy ma właściwie album, więc też fajnie. No więc przejdę szybko do prezentacji, dopóki dzieciaki śpią. No i co tu się znajduje? Tutaj mam, słuchajcie, związane wstążką te karty takie z poszczególnych miesięcy. I moim zamysłem było coś takiego, żeby sobie tutaj przykleić białe tło i w każdym miesiącu sobie coś tutaj napisać. Niestety zamysł zamysłem, ale ciąża z Dominikiem odbywała się w dosyć takich specyficznych warunkach, dlatego że Milena była mała, a ona była dzieckiem bardzo, bardzo wymagającym. Do połowy ciąży z Dominikiem jeszcze sobie piła ode mnie mleko, więc no nie miałam za bardzo tego czasu takiego. Później też jak Dominik już się urodził, Milena miała 2 latka, więc wydawało mi się, jak to robiłam, że będę miała czas i sobie będę miesiąc po miesiącu zapisywać, ale niestety się to nie udało. Ale może gdzieś tam w telefonie też jakieś zdjęcia czy coś sobie jakoś to później uzupełnię. A tak sobie na razie po prostu tutaj to jest. Ale udało mi się zrobić inną rzecz, to Wam za chwilę pokażę. To jest taki mini albumik harmonijkowy, ale może zacznę od tych pudełeczek. Te pudełeczka sobie też zrobiłam ręcznie, to są 3 pudełeczka, zobaczcie, na każdym jest taka szydełkowa ozdoba, to są ozdoby, które kiedyś mi przysłała Angelika Janicka, które zrobiła. No i to są takie pudełeczka, o, od podstaw sobie wykleiłam je sama. I w tych pudełeczkach znajdują się różne rzeczy. Tutaj mam, słuchajcie, bransoletkę. Bransoletki Dominika ze szpitala. O, więc fajna taka pamiąteczka. To jest puste, ale sobie wam pomyślę, co tam jeszcze włożę. A to też jest puste, a nie było puste, ale kiedyś Milena mi to wyciągnęła i tutaj miałam jeszcze różne elementy z tej kolekcji właśnie, żeby sobie ewentualnie coś tam ozdabiać. W każdym bądź razie one mi tutaj fajnie dopasowałam je właśnie, żeby wypełniły jakby tą lukę tu, żeby to pudełko było fajnie całe wypełnione. O, ostrość wskoczyła. No, to są takie, one są chyba 5 na 5 centymetrów gdzieś te pudełeczka. Więc to jest kolejna rzecz. No i teraz może zaczniemy po kolei, bo tutaj mam taką ala jakby kopertę ozdobioną, jak widzicie. Tutaj się odwiązuje. Witaj na świecie. Domyślacie się, że to jest zdjęcie z No zupełnie pierwsze zdjęcie Dominika z dnia narodzin. Tutaj mam tą metryczkę z kolekcji i wypisane wszystkie dane. No i to jest taki fajny właśnie taka pamiątka w postaci takiej jakby, no metryczki można powiedzieć, z urodzenia. Kolejna rzecz, może Wam pokażę. Chciałabym Wam pokazać po kolei, ale widzę, że tu mam wszystko już pomieszane, ale dobra. Pokażę Wam najpierw jeszcze te kopertki. To są zwykłe koperty kraftowe, które ja sobie okleiłam tutaj papierem. I teraz tak, tutaj pojawi się karteczka z łóżeczka w szpitalu, gdzie właśnie przyczepiałam takie karteczki. To ona sobie tutaj siedzi. I tutaj też pojawi się moja historia właśnie związana z narodzinami Dominika. Ale też oczywiście jeszcze nie miałam czasu tego zrobić, ale to może być na przykład też miejsce na jakiś list do nienarodzonego maluszka jeszcze w brzuszku, albo zaraz po narodzeniu, albo historię porodu. W ogóle takie wszystkie jakieś wspomnienia, na przykład wybieranie imienia, jakieś zakupy. Takie można sobie tutaj włożyć karteczki na przykład ze wspomnieniami. Myślę, że to jest fajny pomysł. A tutaj mam drugą kopertkę z miśkiem. I jak widzicie, u mamy w brzuszku, więc tutaj się znajdą zdjęcia, gdzie z Dominikiem byłam w ciąży. Jak na razie jest tylko takie jedno, ale za to jedno z moich ulubionych. To jest sesja w Słonecznikach, gdzie udało mi się męża namówić dosłownie kilka dni przed porodem, żeby wejść komuś w pole po prostu u nas we wsi i zrobić sobie takie <laughs> zdjęcia w Słonecznikach. Widzicie, jaka piłeczka. Fajny to był czas, słuchajcie. Ja zawsze mówię, że dla urody mogłabym chodzić w ciąży całe życie, bo to jest jedyny okres w moim życiu, kiedy moja waga mnie zadowalała i wyglądałam, no miałam takie kobiece kształty, więc tak sobie <laughs> zawsze żartuję. No a tutaj mamy taką książeczkę też zrobioną, taki albumik w moje rodzeństwo. Tutaj mamy moi rodzice i zobaczcie, ono się rozkłada w ten sposób. I jeszcze nie wszędzie są zdjęcia, ale tu na przykład jest z Julką. I tutaj sobie też białym cienkopisem ozdabiałam niektóre miejsca. I jak odwrócimy sobie z drugiej strony, nam się otwiera w ten sam sposób. I tutaj też jest na razie zdjęcie tylko ze mną. Ja sobie ostatnio wyklejałam trochę moje albumy, więc trochę tutaj się uzupełniło. To jest dosłownie naprawdę chyba no, z pierwszego tygodnia gdzieś tam w domu. Widać taki maluszek. Więc to właśnie tak wygląda. Też taki, tak jak mówię, ten memory box to jest formą takiego albumu. Gdzie tutaj możemy sobie trochę też poszaleć z różnymi takimi formami albumowymi. Ja tutaj teraz bym na pewno dała trochę dłuższe te wstążki i pewnie inne, ale wtedy sobie dałam takie, mówię, to już było jakiś czas temu. Możemy sobie tutaj popróbować różne właśnie formy albumowe, różne takie kombinacje możemy sobie porobić. I też właśnie różne pamiątki, bo między innymi właśnie te pudełeczka służą do tego, żeby sobie też tutaj coś schować. Tak samo te koperty, więc myślę, że to jest taki fajny pomysł. Strasznie mam ochotę taki jeszcze memory box zrobić z jakiejś okazji. No, może to być memory box Tak jak mówię, jest na pewno fajnym pomysłem jest na narodzenie dzieci dla kogoś, na przykład na prezent. Na ślub też, bo też można sobie zrobić na przykład takie pudełko, gdzie zrobimy różne takie formy właśnie przechowywania zdjęć i pamiątek. Będzie można sobie powklejać jakieś z dzieciństwa, albo komuś na przykład w prezencie zrobić i powklejać zdjęcia z dzieciństwa tych osób, jakieś tam okresu narzeczeństwa, wiecie, taką sobie zrobić trochę kronikę, taką miłości, o, na przykład. Więc to też jest fajny pomysł, ale może być też memory box, nie wiem, podróżniczy, czy tam jakiś z jakiegoś właśnie ważnego, fajnego wyjazdu, czy tam... Ja też sobie myślę, że może sobie zrobię takie pudełko, w którym ogólnie zawrę różne zdjęcia moich dzieciaków, bo przyjęło się, że robi się album z pierwszego roku. Natomiast później, jak dzieciaki są starsze i tych zdjęć nadal jest dużo, a już w ogóle jeżeli ktoś na przykład ma tak jak ja czwórkę, to potem jakoś nie widzę, żeby gdzieś takie pomysły były właśnie jak te zdjęcia też przechowywać fajnie. Na przykład nie widziałam albumu dla czwórki dzieci nigdzie. Nie widziałam albumu takiego, nawet chyba dla rodzeństwa połączonego nie widziałam, gdzie też właśnie byłyby inne zdjęcia niż tylko te z pierwszego roku. Przecież te późniejsze też są fajne. A już całkiem osobno na pewno zrobię też, no może nie na pewno te memory boxy, ale jakieś albumy z okresu szkolno-przedszkolnego, bo to też jest właśnie ważny i fajny okres. Tutaj zrobiłam taki z kolei taką jakby teczkę, też otwieraną w ten sposób. Jak widzicie, tutaj mam takie dwie kieszonki i w tych kieszonkach mam maty na zdjęcia, wyłaź. Maty na zdjęcia, tutaj też są te karty, o widzicie, mam miejsce na zapiski na tych kartach i to jest zdjęcie chyba jeszcze ze szpitala, słuchajcie, jaki on tu był pucuś. To już jest z domku. Mały odkrywca, tutaj mam jeszcze niezapełnioną matę. Ja tak, wiecie, późno, bo późno, ale wywołuję te zdjęcia. Ostatnio mówię, zrobiłam porządek i sobie uzupełniłam ten album z kolekcji Lilac Garden od Mintaja. Nie wiem, czy go widzieliście, ale możecie zobaczyć u mnie na kanale to takie duże folio i powiem Wam, że naprawdę się zrobiło mega ciężkie, ale mega fajnie to wygląda, jak jest zdjęciami uzupełnione. Tu też z Julką, urocze zdjęcia, jak sobie w oczy patrzą. A to jest też ze szpitala. Tutaj już w domku, tutaj też w domku. Niektóre maty są dwustronnie pooklejane. I tutaj też miejsce na zapiski. Także myślę, że fajny też taki pomysł, taka teczka z fotkami. Ja Wam dawno właśnie obiecałam, że tego memory boxa Wam pokażę. Wybaczcie, że ja to w taki sposób pokazuję, ale tak jak mówię, mój statyw mnie wkurzył i postanowił po prostu nie współpracować, więc tak jak się da, tak pokazuję. Mam nadzieję, że jakoś ten filmik da się obejrzeć. Może odsunę ten karton. O, i teraz pewnie trochę lepiej widać, nie? Też trochę jestem, słuchajcie, zakręcona, bo Łyk kawy, bo zamiast od razu ten karton odsunąć, to ja na kartonie Wam pokazuję, potem się dziwię, że to kiepsko wygląda. Więc to jest kolejny element. No i ten jest mega, jestem zadowolona. To jest harmonika akurat z Goldbox, tu wykorzystałam gotową. Tu sobie zrobiłam kieszonkę na te karty. I one tak właśnie tutaj miały być. Tak, żeby ta wstążka też tutaj wystawała trochę nawet. Ociach. O, coś takiego sobie tu wymyśliłam. Natomiast tutaj udało mi się, jestem z tego mega dumna, zrobić zdjęcie jedno w miesiącu Dominikowi i zrobić tutaj taki albumik, gdzie właśnie pokazuję miesiąc po miesiącu, jak on sobie rósł. Więc tu macie miesiąc pierwszy, miesiąc drugi, miesiąc trzeci, czwarty, piąty. No i potem musimy się cofnąć, bo harmonika, jak wiadomo, otwiera się w ten sposób, więc mamy miesiąc. Czekajcie. Jak gdzie my doszliśmy? Do miesiąca piątego. Potem mamy miesiąc, o jest szósty, siódmy, gdzie już sobie siedzi. Potem mamy ósmy, gdzie już w krzesełku, dziewiąty, dziesiąty tutaj, gdzie koniecznie Milenka chciała być też na zdjęciu, 11. I u góry mamy miesiąc 12 i tak u nas się robi takie zabobony, takie zabawy się robi na roczek. Nie wiem, czy u Was jeszcze to jest praktykowane, ale widzicie sami, co dziecko wybrało, a co go nie interesowało. Na szczęście dzisiaj, jak na razie, zamiast kieliszków woli książki. I mam nadzieję, że tak zostanie. Więc mówię, z tego jestem bardzo dumna, że udało mi się tak miesiąc po miesiącu to właśnie zrobić. No i ostatnia rzecz, jaka się mieści w tym pudle, to już jest tak wielkości tego pudła właściwie. Bo te rzeczy tutaj były mniejsze, sobie to odsunę. To jest taki album. Ostrość ucieka. Pogoda jest oczywiście zarąbista, zero słońca, więc nie wiem, jak to tutaj wszystko będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że jakoś da się to obejrzeć. I to jest takie folio. Takie folio zupełnie miękkie, bez żadnych bermat, żadnych właśnie twardych okładek. Trochę podsuwam. Ozdobione, tak jak widzicie, z tej strony jest papier z kolekcji. Wielkość oczywiście dopasowałam właśnie pod wielkość tego kartonika, żeby to fajnie tutaj wchodziło i zamyka się tutaj w ten sposób, taką klapeczką. Tu się otwiera i tutaj mamy, słuchajcie, takie właśnie folio, gdzie z tej strony jest taka dosyć pojemna kieszeń. Tutaj takie małe kieszonki, gdzie powkładamy jakieś tam tagi, karteczki. Chociaż nic na nich jeszcze nie zapisałam, ale stwierdziłam, że te zrobię sobie tutaj coś do ozdoby.
To nawet widzę, że takie niedocięte, to pewnie było schowane na później, a ja już sobie tutaj powkładałam. Ale to też jest, słuchajcie, ja tak zawsze się zastanawiałam właśnie nad tymi tagusiami małymi, ale można sobie tutaj coś zapisać. Ja muszę sobie kupić w ogóle właśnie białe żelopisy, bo do craftu to są idealne. Można sobie tutaj coś zapisać, nie wiem. Nie wiem, na przykład datę, godzinę narodzin chociażby, albo nie wiem, twój pierwszy uśmiech i datę na przykład, albo coś. Więc to też nie jest tak, że te maluszki się do niczego nie przydają, tylko to trzeba być konsekwentnym i sobie wypełniać, nie? To jest druga sprawa. Teraz tu mamy też taką kieszeń, to są z tych zestawów do journalingu niby przeznaczonych z Craft O'Clocka. Chociaż dla mnie to trochę dziwna nazwa, bo na przykład takie dzieciaczkowy żurnal to jakoś do mnie zbytnio nie przemawia, chociaż może. To raczej bym nazwała do właśnie albumowania. Raczej powiedziałam, że do albumowania to są. I tutaj też są te napisy kartonowe, też z Craft O'Clocka. Tu mam wszystkie te karty też oklejone kraftowym papierem. Jak widzicie, przez 3 lata, tak jak mówię, za dużo nie zdążyłam zapisać, ale powoli nadrabiam. No i w tej kieszeni tutaj mam też właśnie maty na zdjęcia. To jest też zdjęcie, moje ulubione zdjęcie ze szpitala. Taki miśkowaty tutaj po prostu wyszedł. No miał 3700 i 57 cm, więc nie był mały. To też jest ze szpitala w oddaleniu, to samo zdjęcie. Bardzo mi się to zdjęcie podoba. Tutaj też jest ze szpitala, tu jest właśnie na tych matach też większych. Tutaj też. Te Wam pokażę. Natomiast tu robiłam sobie taką otwieraną jakby książeczkę, ale tego Wam w środku nie pokażę, bo tam są najbardziej takie już osobiste zdjęcia z sali porodowej. Więc sobie tutaj zrobiłam, o to Wam pokażę. To już zobaczcie, wyglądałam naprawdę zadowalająco wtedy. <laughs> I to jest, słuchajcie, w dzień porodu albo dzień po porodzie zrobione zdjęcie. Zobaczcie, jaki pulpecik. No a tutaj to sobie popodziwiajcie, popodziwiajcie, bo ja wiem, jak wszyscy uwielbiają takie pytusie malutkie. A w środku, tak jak mówię, są 2 albo 3 zdjęcia sali porodowej i to jest w sumie z Milenką mam jedno takie zdjęcie albo dwa. No ze starszakami nie mam, wtedy jeszcze nie było takich jakby, nie wiem, nie było to takie przyjęte, że tak się robiło, nie? Te zdjęcia. Tutaj mam też taką małą kopertkę, też z tego zestawu do journalingu. No i karteczki. Ona jednocześnie mi tu służy jako blokada, bo to się mi tutaj tak otwiera. No i teraz tutaj zobaczcie, są stópki małe, a tutaj mam u góry, no też cudne są te zdjęcia. Takich kwadratowych tutaj właśnie sobie docięłam i jak on zaczyna główkę podnosić. I tutaj mam jeszcze też kwadraciki, ale niestety jeszcze nie są. Pierwsza zabawka. No muszę poszukać takie zdjęcia, co będą pasować. Tutaj mam pierwszy spacer i tutaj trochę skopałam sprawę. Widzicie? Dlatego, że tutaj dałam wstążkę i potem jak ją zawiązywałam, to zawiązywałam mu się na buzi. Ja kiedyś Wam nawet mówiłam o tym, że coś takiego zrobiłam przy okazji chyba jakiegoś albumu.
I tutaj niestety, wiecie, potem chciałam to wyciągnąć i tutaj podarłam sobie, ale jak przykleję zdjęcie, to nie będzie tego widać. Mogłam to na magnes zamknąć, no to by było zdecydowanie bardziej sensowne. Tu znowu kieszonka i otwiera nam się to dalej i tu już mamy troszeczkę, o, tu się trochę odkleił, pobrudziło, no trudno, troszeczkę starszaczka mamy. Tutaj, słuchajcie, na dwórku. No ile on tu mógł mieć? Z roczek, albo niecały, no niecały roczek. To jest też śliczne zdjęcie z tym modraczkiem w tej niebieskiej czapce. No i tutaj też takie dwa fajne zdjęcia, jestem słodki. I tak to wygląda. To zamykamy w ten sposób. Ciach. I tu, i tu. I tak. I to jest cały ten memory box, który Wam chciałam pokazać. Mimo że mówię, tak jak dzisiaj na pewno bym zrobiła dużo rzeczy inaczej, to mam ogromny sentyment do tego projektu. Pamiętam, jak mi się pięknie tworzyło wtedy, z brzuszkiem oczywiście wtedy tworzyłam, bo to było jeszcze zrobione przed narodzinami Dominika, ale wiedzieliśmy, że będzie chłopiec i jeszcze wtedy nie było tu zdjęcia, tylko właśnie tutaj to chłopiec, nasz największy skarb, a to zdjęcie przykleiłam później. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się coś takiego podoba. Co myślicie, czy w ogóle spotkaliście się wcześniej z czymś takim? Czy to jest dla Was nowość? Widzicie, to się potem tak fajnie układa, że jakby każde, to było chyba pod spodem, jakby, o widzicie, wszystkie miejsca tutaj są fajnie tak jakby zajęte. Potem dokładam sobie te pudełeczka i na koniec jeszcze tą powitalną taką metryczkę i zobaczcie, i całe pudełko mam wypełnione. A to pudełko w ogóle to jest chyba od jakichś, może nie od butów, ale ja coś w tym pudełku dostałam. Już nie pamiętam teraz co. Może jakąś paczkę, ale chyba nie, bo nie było oklejone. Ale wiem, że to jest od czegoś. To nie jest, że ja sobie od podstaw stworzyłam to pudełko, tylko po prostu od czegoś i ono ma taki mega fajny rozmiar, że po prostu idealnie się do tego nadawało. Także kochani, to jest ten memory box, który chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A już lada moment wskoczy też filmik z albumem z kolei dla Milenki. Też będzie w nim parę zdjęć. Ostatnio Anita pisała, Olszewska, czyli Eni, że lubi u mnie oglądać albumy wypełnione zdjęciami. Ja w ogóle uwielbiam albumy wypełnione zdjęciami, bo to jest ich sens tak naprawdę. I no, są takie zdjęcia, że mogę Wam pokazać, tak jak tutaj uważam, że nie ma w tym nic złego, że Wam te zdjęcia pokazuję. I lepiej wtedy na pewno widać w ogóle, o co chodzi w tym <laughs> wszystkim, w tym, na przykład tutaj w tym akurat memory boxie, ale w ogóle w albumowaniu też. Jak to wszystko w ogóle się prezentuje, po co te klapki, po co jakieś tam flapki, po co kieszonki. No bo tak bez zdjęć to tak też może Nie jest to przekonujące do końca, a jak już te zdjęcia są, to wszystko zupełnie, zupełnie inaczej się prezentuje. Także to jest to, co chciałam Wam pokazać. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobało. Mam nadzieję, że tak. I czekam na Wasze komentarze jak zawsze. Oczywiście też wbijajcie na inne filmiki. Ostatnio był fajny filmik z serii Junk Journal, z Junk Journalem, gdzie robiłam takie fajne, ozdobne spinacze i agrafki i na pewno w lutym dużo żurnalowych filmików się pojawi, bo po prostu ostatnio mam jakąś fazę mega na to. Zawsze gdzieś tam miałam, ale no, długo nawet nie tworzyłam żadnego nowego żurnala, tylko jakieś tam właśnie takie drobiazgi, a w ostatnim czasie powstały dwie nowe bazy, jeden już jest prawie cały skończony i już się nie mogę doczekać, aż Wam go pokażę. Natomiast drugi zaczęłam dzisiaj rano, ale bardzo szybko mi to idzie, więc też pewnie niedługo będzie gotowy do pokazania. I jak będę sobie z Wami robiła, wiecie, filmiki, gdzie będziemy ozdabiać, dodatki robić, to będziemy sobie skakać tak po tych żurnalach, żeby w każdym coś pokazać. Tymczasem postanowiłam właśnie coś takiego też pokazać Wam się trochę z innej strony, bo projektów dziecięcych u mnie dużo nie znajdziecie, ale zdarzają mi się, a już szczególnie dla swoich dzieci to w ogóle to lubię robić. Więc dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!